Dzień dobry, z tej strony ja, Kizior pięćdziesiąt dwa. Miałem w tym tygodniu wrzucić zupełnie inny film, ale przez to, że niestety się nie udało wykonać tego, co się miało udać wykonać, no to muszę przełożyć to niestety na kolejny tydzień, więc dzisiaj będzie troszeczkę inny filmik. Nie miałem zbytnio pomysłu, na co mogłem się poszczycić, no i stwierdziłem, że właściwie, że oddamy się w ręce R N G. Dlatego wylosujemy sobie dzisiaj killera, jak również wylosujemy sobie dzisiaj perki do niego. Ponieważ no jeszcze nie mam zbytnio wylewelowanych survivorów, a killerów mam już wszystkich i perki ich też mam wszystkie. Dlatego też weźmiemy, zrobimy to w ten sposób, że wylosujemy sobie killera na jakiejś takiej randomowej stronce, ale też pokażę wam fajną stronę do losowania perków na da, właśnie albo Survivora, albo na killera. Może komuś, kto ma już full wylewelowane postacie, się ta strona przyda. Ona będzie w linku w opisie i po prostu będziecie mogli się pobawić jakimiś losowymi buildzikami. Czemu nie? Może wszyscy o tej stronie wiedzą, a może chociaż jedna osoba pojawi się, która nie będzie o tym wiedziała i będzie mówiła: a Kizior, ale super, no nie wiedziałem, super, dziękuję, nie? Oczywiście to nie jest ta strona, bo ta strona to jest jakiś taki losowy randomizer do killerów, ale są tutaj wszyscy, więc jakby po prostu zobaczmy, kim dzisiaj będziemy grali w naszej randomowym meczyku. Spin? Yy. <laughs> No to to będzie ciekawe. Grałem już Demogorgonem i nie jest on mega trudny, ale też przez to, że nie jest mega trudny, jest też go łatwo ograć, więc zobaczymy. Ostatnio chyba dostał nawet jakieś buffy, że po udanym ataku na jakby Survivora, po tym swoim jakby skoku, szybciej powinien być zdolny do kolejnego ataku, więc zobaczymy, jak to się ma. A stronka, która będzie w opisie... O, ale ciemno. <laughs> Byłem naświetlony mocno. Ostrość, fokus, mamy to, mamy to, Gienek, mamy to, wszystko ok, spoko, super. O, mięsień. Ta stronka będzie w opisie, najzwyczajniejsza stroneczka na Survivora, na Killera. Klikamy, tak, możemy wyłączyć sobie dane perki, jeżeli ich nie chcemy, żeby się losowały, no ale my chcemy wszystkie, wiadomo. I teraz klikamy Killer Roulette, po kliknięciu wyskoczą nam cztery randomowe perki, więc czym będziemy grali z Demogorgonem? Okej, okej, taki no fajny buildzik. Call of Brine, czyli po kopnięciu gena będzie on podświetlony i do momentu, kiedy będziemy Gena. Po co ja to tłumaczę? Przecież w gierce wszystko jest napisane. A więc jeszcze raz. Call of Brine po uszkodzeniu generatora, perk jest aktywny przez sześćdziesiąt sekund, generator regresuje dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć procent normalnej regresji i widzisz jego aurę na żółto. Za każdym razem, kiedy Survivor do, będzie miał dobrego skill checka na nim, ten generator jest po prostu podświetlony jakby tym głośnym efektem, że wiecie, że coś się dzieje przy tym genie, tak? Fire Up za każdego Survivora, który skończy generator, Fire Up rośnie w siłę i za każdego gena dostajemy cztery procent stakowalnego buffa, który daje nam cztery procent szybsze podnoszenie z ziemi, spadanie jakby, przeskakiwanie przez okna, niszczenie genów, niszczenie palet. Surveillance, to jest perk, który musiałem sobie przypomnieć. Każdy regresujący się generator będzie podświetlony na biało. Jeżeli regresja zostanie przerwana, generator zostanie podświetlony na żółto na szesnaście sekund. I jakby dźwięki robienia generatorów są mm, powiększone o osiem metrów, czyli taki informacyjny perk dosyć spoko. I Grim Embrace, tak jak mówiłem, jeżeli odejdziemy na szesnaście metrów od haka, to geny są zblokowane na dwanaście sekund i możemy to zrobić cztery razy za każdym razem, gdy powiesimy innego surwa. Także taki informacyjny perk, troszeczkę taki slowujący perk, troszeczkę przyspieszający, no czyli R N G siadło bardzo dobrze. Addony nie za bardzo wiem, jakie mogą być, więc jakby weźmy sobie po prostu te i co? Zobaczymy, jak wyjdzie gierka. Startujmy, panie i panowie. Sprawdźmy, jak ten R N G build nam tutaj będzie sprzyjać. Myślę, że powinno być w miarę spoczko. Hmm, ten jest bardziej odcięty od czegokolwiek. Okej. Okej, okej, okej. No fajnie, fajnie, świeć sobie. Dobra. Blisko. Balansujące lądowanie? Balansujące lądowanie, okok. Mm, brak jakiegoś background playa. Więc spoko. Dwight się nawet nie opiera, więc podejrzewam, że się będzie chciał zabić. Oj, oj. I ta przerywająca myszka. Aha. Ma perka od Alana Obudzonego. To jest z moimi ręcami. Czemu wyglądam, jakbym, nie wiem, prosił o jakąś daninę?
O, dobra, odblokowałem się, spoko. A szkoda, że ten Enduring nie wpadł, bo tam widziałem, że Enduring był. Enduring był w planie, ale no nie wpadł. Dobra, biegniemy tu, bo już jest zdjęty chłop. David Król. O, nie będziemy tacy. Dwightowi się nie chce grać ewidentnie, no ale nie będziemy tacy. Dobrze, jest hicik. Hicik, taborecik. Gonimy tą cyrylicę. Mhm. Ogólnie tak się odsunąłem, ale spoko. Nope. Up. Jestem czujny. Jestem czujny, chłopacy. Dobra, Ejda, nie ma, nie ma sprawy. Możesz sobie tam zrobić ten sabotaż. Żaden problem, stary. Spirit jest tutaj. Open portal. W ogóle ja zapominam, że ten Demogorgon ma portale, nie? Totalnie zapominam o tym. A przecież to jest takie mocne. A? Jest szansa, że się tam leczą, więc jakby... Tutaj coś gdzieś, ktoś, coś? David Król jest. David Król z mocnym Dead Hardem. Dobra, niech go zrobi, no co. Mogłem niby przerwać jej to robienie. No ale z drugiej strony też wiecie, no było ryzyko, że on mi wy wyleci, nie? Więc nie chcieliśmy tego robić. Ten gen zrobiony, dobra. Dobra, loko, loko spoko. Oni teraz łopatują już po tego typa od razu. Dobra. Mmm, troszeczkę. Byczku, za szybki ten Dead Hard. Troszeczkę za szybki. No, mógł wsiąść idealnie, ale chłop zrobił po prostu za trzy dziesiąte sekundy za szybko. Dobra, on ginie. Ona raczej też zginie. Jest duża szansa na to. O, David... David Król nawet wyszedł po prostu z gierki, więc spoko. Oni robią gena, ale nie chcę, żeby mi ją zdjęli, bo wtedy na sto procent mi wszyscy uciekną. A tak, to zawsze dwa kilki będą. O właśnie. Dobra.
Jest to, co żem mówił. Ale pięknie! Między drzewkami. Tam gena nie robią. Więc prawdopodobnie któryś z tych dwóch jest trzaskany, no. Nie jestem teraz pewien, który, ale Grim Embrace zadziałał. I widzę aurę tego Dwighta. Idealnie. Grim Embrace wygrał giereczkę, panowie. I to tak naprawdę. Mm. No chodź. No i co? No i bajalongo! <laughs> Jakby bezproblemowo się udało to zagrać. No, Grim Embrace jest jednak chyba najpotężniejszym teraz perkiem w gierce, jak widać na czystym przykładzie, dlaczego tak jest. Gdzie wcięło tą Mejdę? Przydałoby się hacza znaleźć. Śmiesznie by było, jakby ona znalazła. No pykłem ją gdzieś tu. Bardzo ciekawe, gdzie ona się poczołgała. Może leży na haczu już. Albo i nie. Pytanie, gdzie ten hacz jest? Bo tu by się nie doczołgała. <laughs> Masz adrenalinkę? Nie masz. A może do piwnicy poszła? Nie piwniczka? Hmm. I don't know. Gdzie ta ejducha dziewczynucha się podziała? To tak bez znaczenia, bo ona marnuje czas sobie, nie mi. <laughs> Ja jestem streamerem, youtuberem, <laughs> więc dla mnie to bez znaczenia. <laughs> Widzowie, bierzcie stronę jak swoją, bawcie się i po prostu grajcie w różny sposób w D B D. Nie musicie grać zawsze najbardziej powalonymi perkami jak Adrenalina czy Grim Embrace. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się w następnych filmach na YouTubie i oczywiście na streamach. Trzymajcie się. Popła.